No hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony AsCyś, a to jest kolejny materiał z gry Assassin's Creed 2 i w tym odcinku będziemy szli do punktu widokowego, bo trzeba troszeczkę sobie, no niestety ety odblokować punkty, żebyśmy więcej widzieli. Jak tak patrzę, co nie, na ten teren, to ładną pelerynkę mamy. <laughs> Okidoki. Dobra, chodźmy, chodźmy, im szybciej, tym lepiej. A tu się tędy, tym się przyspiesza, bo już zapomniałem. No i już jesteśmy. Szybciutko jesteśmy. Jesteśmy szybciutko. Dobra, jak ja tu bym mógł wejść w tym momencie, żeby było dobrze? A, dobra. Czekajcie sobie troszeczkę, mikrofon dam do góry, żeby nie było. Okej, lecimy. Czy coś tu będzie ciekawego? Oj, wątpię. Dobra, zobaczmy, czy wejdziemy, ale chyba myślę, że uda nam się wejść. Jakoś myślę, żeby nam się udało wejść. Oj, oj, ale no tak serio? Nie mogę wejść? Czy jak? Ej, oj, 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 niedobrze. A nie, tutaj mamy to. Dobra, damy radę. Tu takie szukanie, tu, o, właśnie, tu do góry dawaj. A ty zostaw łapkę, jeśli ci się podoba. Tu, no, hop i hop. I na samą górę. <clears throat> Okej. No. Dawaj, hop. I jeszcze kawałeczek, tu powinny być w ogóle skrzynki, ale no niestety. Obecnie mamy 9, no prawie 10 tysięcy, wow. No zawsze to coś. No to co, synchronizujemy. Może jakieś nowe misje się pojawią albo coś, zobaczymy. Bardzo piękny i nawet fajny widok. I skok wiary. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze mapkę, żeby nie było. Tu mamy kolejny punkt widokowy i mamy misję, którą myślę, że sobie też byśmy mogli zrobić. Zobaczymy. Ale chyba zrobimy raczej, dobra. Koniku. Konik bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Dobra, come on. Koniku, dawaj. No, nie skacz, nie skacz, tylko jedźmy, jedźmy. Ło. Jeju, to sterowanie to jest czasami masakra. Czyli tutaj mamy hop. Okej. <clears throat> Ej. Co jest? Nie mogę ten?
Aha. Okej, bo tu woda była i za głęboko. I konik tu nie miał jak sobie wejść. Spoko. Spoko loko. Dawaj do góry. Ajajaj, tu nie, tu nie, tędy, tu, tu i tu, dobra. Dam radę. Zaraz do ciebie podejdę spokojnie. I kolejna synchronizacja, która przebiegła pomyślnie. Dobra. Mapka, mapka, jak z mapką stoimy? No nawet, nawet. Troszkę mamy tu, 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 ale my idziemy tutaj. No tu, tak, tutaj idziemy. <clears throat> Dobra. Dawaj skok wiary. A, przepięknie, przepięknie, dobra. Aj, i ta woda. Jakie... No dobra, wyluzuj, koleś. Koleś, wyluzuj. Op. O, mamy.
Here! Over here!
No słyszę cię, spokojnie. Tutaj.
Ezio! Here! Over here!
Ale ja cię słyszę, weź wyluzuj, no.
Ezio! Here!
No słyszę cię, spokojnie.
Over here! Thank you, Ezio. You saved my life.
I did what had to be done. You would have done the same.
<laughs> I doubt it. Bravery is not my strong suit. I owe you a debt, brother.
Di niente.
Tutti a bordo! Fra poco si salpa!
That's our traghetto. Venezia waits.
Where's your pass?
What pass?
You don't have a pass?
You cannot enter Venezia without a pass. Who invited you?
Nobody.
Basta! No pass, no entrance!
Don't worry, Leonardo. I'll come up with something.
Don't just stand there! I need help!
Pomóż krzyczącej kobiecie wróci do doków. Aha, okej. <clears throat> Dobra.
No dobra, zdobądź łódź.
Oddio, ti scongiuro!
Ale gdzie?
Qualcuno mi aiuti! Aiuto!
Ale... Aha, dobra, już wiem, jak płyniemy, okej.
Dio del cielo, aiutatemi!
No dobra. Ale to ciężko skoczyć, ciężko. No właśnie.
Madonna.
Oh, you're good. The ladies must like you.
I wasn't looking to impress. Only to help someone in distress.
Dobra.
Which is it?
Pokaż mi mapę, mapę. <clears throat> Czyli trzeba... Tutaj jakby, dobra. Wolę zaznaczyć sobie.
That is why you impress.
Tak jak myślałem, dobra.
And you are Messer...
Auditore, but please, call me Ezio.
Auditore, Auditore, ta.
I'm Caterina. Now, Ezio, we must find you suitable reward.
Dawaj, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, dobra, płyńmy.
Do you have any suggestions?
There is perhaps something you could help me with.
I'm all ears.
Okej. No i zaraz będziemy, już jesteśmy w sumie. Aj, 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 aj. No, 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 no. O.
Yes, Signora. Whatever you say, Signora.
He won't trouble you anymore. I took care of it.
Thank you, Caterina.
Perhaps we'll see each other again. Should you ever find yourself in the city of Forli, it would be my pleasure to welcome you.
I look forward to enjoying your hospitality.
Ale to już zdobyliśmy glejt?
Please accept my most humble apologies, Messere. But had I known.
It's quite all right, my friend.
No i... No co, chyba nic innego nam nie pozostaje, jak iść dalej. Sekwencja szósta została zakończona, okej. I płyniemy.
Be careful, Ezio. Do you know who that was?
My next conquest.
<laughs> I don't think so, Ezio. That's Caterina Sforza, daughter of the Duca di Milano. Her husband is...
Has been.
Si, her husband is the Lord of Forli. That woman is as powerful and dangerous as she is young and beautiful.
Sempre come una donna per me.
No na pewno.
No dobra, chodźmy do tej Wenecji, płyńmy sobie.
Everything all right?
Better than all right.
Oho.
You're making amazing progress.
Amazing's quite a strong word.
Then why are we stopping?
Prolonged exposure to the Animus can have, side effects.
Awesome.
It's nothing to worry about. You haven't shown any of the symptoms.
Symptoms? What symptoms?
Degradation of cognition, temporal hallucinations, multiple awareness issues, overlapping realities, you know.
So what you're saying is...
What we're saying, Desmond, is if you're not careful, you may not need the Animus to visit with your ancestors, which wouldn't be a bad thing, assuming you could control it. Up until now, though, no one has.
Subject 16.
We have safeguards, Desmond. And they kept him in the Animus for way too long, sometimes days at a time. We're being careful with you.
I hope so.
Anyway, I was hoping we could test out your skill retention, see if you've picked up some of Ezio's abilities.
I'm game.
Great. Meet me downstairs when you're ready.
Ale ja nie chcę. Ja chcę na Amikusu. Na dół, na dół, na dół, tak? Dobra. No bo tu nie, tak? Tak, dobra. Chodźmy sobie. Desmondem. Bo tu chyba nie. Nie, tu. A. Nie, to jest wszystko pozabezpieczane. Czyli będą chyba testować nam zdolności, które udało nam się zdobyć od Ezia, tak? Przynajmniej tak mi się wydaje. O! Mogę biegać, okej. Cześć.
So what's the plan?
We're gonna see what you've managed to retain. Come on.
No nie wiem, nie wiem.
Abstergo's out there, looking for us. They're better funded and better equipped, so it's only a matter of time before they find this place. We need to be ready for them when they do. I want you to activate the warehouse's defense system. I'll let you figure out how to reach the sensors.
Oh, come on. Not even a hint?
Open your eyes, Desmond.
No nie, serio. O. No właśnie, no dobra. Oho!
Lucy? I'm seeing things.
Do the hallucinations last longer than 30 seconds?
No.
Then it's nothing to be worried about. It'll pass.
So, how am I doing?
You've picked up every single one of Ezio's skills. The adoption rate is fantastic. Another day or two and we'll be done.
Mhm. No na pewno, na pewno. Dobra, dawaj. Tu, ale tu, ej! Nie, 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 no zejdź, zejdź z tego, no co ty. Nie, myślałem, że tutaj mogę wejść, ale nie mogę. Bo ja tu chyba... To tam dalej będzie. Oho! Trochę dziwne, trochę dziwne. Oho! Ej! O, właśnie, o to mi chodziło.
All right, you gotta tell me. Why Ezio? Why Italy? I mean, we could have just gone back to Altair again. Followed him during his early years.
It started with 16.
Ah, good old Subject 16. He repainted my room, you know. With his blood.
I'd been going through his files. Vidic flagged a couple of his Animus sessions. A bunch of different ancestors, different dates and locations. Ancient Africa, the Middle East. But towards the end, he became obsessed with Italy. I think he knew about the vault. A few of the records of his later Animus sessions are missing. The sessions that are there...
Okej.
After everything the Templars put him through, after everything I put him through, it's all scrambled. If we hadn't pushed 16 so hard, we'd have the answers already. And maybe he'd still be alive.
No to już wszystko mamy. No.
So you're after the Codex and the vault.
I knew you had an ancestor in Italy who was at the center of all of this.
I chyba jeszcze tylko tam, no taką mam nadzieję przynajmniej. Okej. I co, to wszystko chyba? No chyba se kpicie. Jeszcze coś?
Albo i nie.
All right, I think we're done for the day. You should get some rest.
Lucy, what happened to 16 wasn't your fault. You were just as much a prisoner as I was.
Thanks. Good night, Desmond.
No, niby dobranoc.
I'm glad you're here.
Też się cieszę, że tu jesteś, droga koleżanko. Ale ja chyba wolałbym do Amikusa wrócić i kontynuować swoją przygodę jako Ezio. Auditore, Auditore, Auditore. Okej. Okej. To troszkę dziwne już. O, jesteśmy.
What is this? Where am I?
Ej.
It's Acre. Altair.
No.
How the hell? Not even in the Animus. I must have passed out.
A mogę dać na mapę? Aha, nie mogę.
Just having some kind of weird dream. Going without sleep for who knows how long. Guess I shouldn't be surprised.
Jako Altair, o proszę.
That must be his target.
Okej. Nie wiem, co to się dzieje, ale strasznie dziwne to. Ale w ogóle, gdzie ja mam iść? To jest pytanie. Naprawdę nie wiem. Chodźmy do góry może? Ty.
Okej. Nie wiem. Tak, tak byście się pojawiali. No na pewno. Tu mam drabinkę. <clears throat> Okej, chodźmy po tej drabince może. Gdzie dalej? A to nie ma sensu przecież, no bo tu mam drabinkę, tu mam to. Tu też mam to. Aha, bo to nie wyświetla. O, tam jesteś. Aha, czyli co, czyli jakby testujesz mnie, ta? Ale okej, trochę dziwne to dla mnie. Tam jesteś. Dobra, chodźmy. Co ty ode mnie chcesz? Co ty chcesz ode mnie, co? Aha, bo co, bo byłem szybki, ta? <laughs> Otwórz, nie otworzysz mi. Niedobrze. No dobra. Jakoś se powinniśmy poradzić. Wow, w ogóle. No, no. Czekajcie, skupmy się.
Okej, mamy tu, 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 pięknie. No, dawaj i do góry, hop. Dawaj, Ezio, Ezio, dawaj, dawaj, dasz radę. Masz troszeczkę dziwny sen. Co mnie to chyba jakoś nie dziwi? No.
It's the woman from Acre. What's her name? Maria, yeah. I wonder what he wants with her. Whoa, all right, wasn't expecting that.
Okej, to dziwne troszeczkę. I podejrzane. Coś musi być na rzecz. To się dobrze nie skończy. No i wykonajmy skok wiary.
Wait a second. Why aren't I following Altair? I'm stuck here with Maria? Oh, shit. That must mean this is one weird dream.
O, ta strasznie dziwaczny sen, no niestety. Coś musi być na rzecz. Dobra.
Sorry to barge in on you like this, but it's getting late and we were... Hey, you okay?
Yeah, all good. Weird dreams, that's all.
All right. I'll let you get ready. See you in a few.
Okej, <laughs> dobra, spoczko, loczko.
Ah, good of you to join us.
Sorry, long night.
What a professional approach.
Leave him alone.
Well, you'll forgive me if I want to get some actual work done. Oh, madness, isn't it?
Sean, please, that's enough.
All right.
Okej. Od razu idziemy do Amikusa, żeby nie było. Czyli tutaj, dobra. Ale tak czy siak znajdujemy się we Wenecji. Z tego co wiem. <laughs> 1481 rok. Wenecja.
Przeważnie skupimy się chyba na głównych misjach. Póki co. No. Ta, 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 ta. Dobra, tu mamy ciebie, ale to na spokojnie. Ja chcę zrobić jeszcze skok wiary sobie, żeby troszeczkę odblokować. No, dasz radę? Dasz radę, jesteś silny, dzielny chłopak. Nie mamy skrzynki, a szkoda. Ale zróbmy sobie skok wiary, żebyśmy mieli z głowy. I na tym zakończymy już materiał, moi drodzy. Myślę, że się wam to bardzo spodobało i zapraszam was do oglądania, subskrybowania kolejnych materiałów z tej oto gry. I jeszcze tylko zróbmy ten ciekawy skok wiary. I tu w tym momencie, gdzie jesteśmy, skończymy odcinek, także dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie, a widzimy się w kolejnych materiałach, także hej, cześć.